No okej. Nie wiem, w którym momencie dokładnie, ale przerwało mi się nagrywanie dźwięku. No ale tam krzyczałem tylko na walce z tą zdeprawowaną mniszką. Tutaj przyszliśmy, zebraliśmy jakiś ten kamień bodajże i przeczytaliśmy sobie, że palankin czeka na nas z otwartymi ramionami, ale nic tutaj z tym palankinem zrobić chyba nie mogę. I to już chyba wszystko w tej lokacji jest. Tak mi się wydaje. No jeszcze przebiegnijmy tutaj naokoło, czy nie ma jakiegoś przejścia. Tutaj jest... Nie, to chyba jest ta jaskinia i koniec, tak mi się wydaje. No ciekawe. Dobra, to jest najprawdopodobniej ten kamień, o którego znalezienie prosił nas pan Kuro, więc może dobrze byłoby do niego wrócić. Dobra, zjednoczmy się z posążkiem i podrożujmy. Nie możemy się przejeść do komnaty Kuro w górnej wieży. No czemu niby? Zamek w Ashinie. Nigdzie się w zamku w Ashinie nie mogę przenieść, tylko wejście do opuszczonego lochu. No dobra, no to się przenieśmy tutaj. W takim razie. Ciekawe, czemu się nie mogę tam przenieść. Nie rozumiem. Ciekawe. Dobra. Niech się nam to załaduje. Zamek w Ashinie. Jesteśmy. Dobra. O, tutaj możemy kogoś sobie podsłuchać. Okej, to pewnie się coś w zamku wydarzyło, że nie przyszli cię zmienić. Dobra, twoja warta się skończyła w tym momencie. O nie. Ten grubas tutaj jest. Nie! Dobra, uciekamy. Czemu to go nie trafiło? Masakra. Dobra. Chodźmy sobie tędy. Nie no, chyba wszystko normalnie wygląda. Oho, jakiś nowy przeciwnik. Tego to nie było na pewno.
O wow. Kto to jest? Taki mocny. Okej. Mamy cię, koleżko. Ale ile życia mi zabrał, matko, jaki mocny. W sumie tam na dole jeszcze sobie nie sprawdziliśmy. Ale to przy okazji może. Tutaj nie ma nikogo, możemy porozmawiać. Okej. Granulka. Tutaj ten most, gdzie tutaj mieliśmy ten posążek, zniszczyli. Ale tutaj możemy sobie zeskoczyć teraz. Dobra. Poruszanie się pod wodą. Okej, dobra. Możemy sobie nurkować. Tutaj mamy jakiś skarb. Cukierek Jaszariku. Tutaj nic nowego nie ma? Chyba nie. Dobra, zanurkujmy w takim razie. Tutaj. Karp, proszę Państwa. Łuska karpia skarbów. Mamy, sobie zebraliśmy. I możemy sobie tutaj przejść mogliśmy. Ale co nam to daje w sumie? A tutaj się możemy jeszcze przyciągnąć. Dobra, i co? Może tutaj sobie aktywujemy ten posążek. Znaleziono posążek rzeźbiarza. No przecież byliśmy już przy tym posążku. Tak prawdę mówiąc. No co to? Jakby się nam gra cofnęła, no ale w sumie są to jacyś nowi przeciwnicy. O nie, znowu ten. Dobra, mamy go. O ty dupku. Uratowałem cię od takiego mocnego przeciwnika. Na pewno byś zginął od niego. A ty mnie atakujesz. Taki jesteś. Dobra, ten posążek sobie też aktywujmy. Okej, tam jakieś nowe skarby są chyba w ogóle. Tak mi się wydaje.
Dobra, oni niech sobie tam idą. Olej, dobra. Tutaj możemy z kimś porozmawiać. Najeźdźcy. Okej, nic więcej nie powiedział. Czekajcie, te drzwi sobie otworzyliśmy. Ten jak ucieka. Oho. Okej. No ile ich tutaj będzie? Ja myślałem, że to jeden taki mocny. No nie, no po mnie będzie zaraz. Masakra. Dobra, tego mamy już. Okej, prawie zginęliśmy. Trochę życia nam wróciło. Taką umiejętność zdobyliśmy w którymś momencie, chyba po tej wodnej o'rin, że życie nam się odmawia, gdy zadajemy śmiertelny cios. Dobra, możemy teraz tutaj wejść sobie. Jakiś kolejny skarb mamy. O nie, czy wy to słyszycie? To jest chyba ten ogr. Nie, ja nie chcę tam iść w takim razie. Ja i tak potrzebuję do góry się dostać. Czy ja się tam złapię? Czekajcie, może najpierw tutaj. O, spadnę. Dobra, jakoś tędy chodźmy. No co ja znowu całą tą drogę muszę przejść? O nie, jakieś te przeciwnicy z tymi grzybami na łbie. Tylko teraz z czerwonymi. Czekajcie. Topór. Co? Nie rozbiło mu tego? Dobra, mamy go, ale ja nie żyję praktycznie. Dobra, jak tam wyżej wskoczyć? Tutaj mogę się złapać? Dobra. O nie. Samotny cień. Na co on? Na psy zagwizdał.
No nie, no kundel jeszcze jeden. No nie. Zabili mnie. Ja cię kręcę. Co tutaj się wyprawia w tym zamku w Ashinie? Że ja za słaby w ogóle jestem, żeby tutaj być teraz. No tak. Chodź tu, psie. Dobra. Dobra, mamy go. Uff. Okej. Jak oni dużo dają doświadczenia. Co? Kolejny? Nie no, ja biegnę do tego posążka, co tam jest. Co? I tutaj jeszcze dwóch jest. Chyba sobie żartujecie. Dobra. Jesteśmy w tym miejscu. Odpocznijmy sobie, no matko. A tutaj z góry chyba będziemy mieli dostęp do tego ogra, tak mi się wydaje. Dobra. Tutaj się chyba nie zmieniło nic. Nie, jednak się zmieniło. Ogra słychać. Dobra, tego sobie załatwmy. No jak tutaj stąd, to możemy z tym ogrem w sumie zawalczyć. O, i tutaj jest, można chyba na niego sobie zeskoczyć. Tak myślę. Opuść się. Dobra, jedną kropkę mu zabraliśmy. Ale na takiej małej przestrzeni z nim walczyć. Czekajcie, on się ognia bał, tak? Dobra, mamy chyba ustawiony topór, więc weźmy sobie sprężynowa dysza ogniowa. Dobra, zapalił się. No nie, i zabił nas. Dobra, wskrześmy się teraz. Odbiegnijmy trochę od niego. O, o. Daj się wyleczyć, chłopie. Okej.
Dobra, mamy go. Załatwiony za pierwszym razem. Koralik modlitewny czwarty, trzeci stopień leczenia Shinobi. Dobra, super. Mamy teraz lepsze leczenie. Tych drzwi nie otwieram, bo tam są ci mocni przeciwnicy, których tam widzieliśmy. Oho, nie, no to już są podsłuchani. Okej. Tutaj też mieliśmy posążek, więc warto byłoby może go sobie odblokować. Tam jakieś nowe skarby są w ogóle. Oho, nie zdążyłem podsłuchać całkiem. O, chyba za wcześnie nacisnąłem. Wow, dobrze, że mnie nie trafił. No i mnie zabili. Kurczę, tacy łatwi przeciwnicy. No i nie żyje. Ale jaja jak berety. Dobra, czekajcie, w sumie blisko tutaj mamy do nich, więc zaraz to załatwimy. Tak myślę. Esencja moru, dobra, możemy od razu wyleczyć to. Bo chyba mamy tą kroplę smoczej krwi. Zgadza się, od razu wyleczyliśmy sobie. Więc zbyt długo chorzy nie byli. Ciebie się pozbądźmy, tak. Okej, dobra. Skoczmy na dół. Nie zabijając się najlepiej. Dobra, tutaj trochę nam zabrało to życia. To już otwarte mamy. Dobra. Okej, szybko się ich pozbyliśmy. Okej, chodź tu. No nie no, we dwóch to oni są ciężcy. Dobra, ale tego mocniejszego mamy z głowy.
I tego też mamy z głowy. Tam po te skarby to pójdziemy sobie kiedy indziej, bo tam jest przejście do innej lokacji. Być może tam też się coś jeszcze zmieniło. Dobra, odblokujmy sobie ten posążek. Nie, chyba już odpoczywałem. Dobra. Zobaczmy, czy się tutaj coś zmieniło. Tutaj nie, dobra. Tam na dół chyba schodzić nie będę. Ale choć przenieśmy się z powrotem do wcześniejszego posążka. Sień w górnej wieży, zgadza się. Jak tam się przechodziło? A, chyba tam. Na takim podwieszanym suficie. Tak mi się wydaje. Dobra, chodźmy tędy. Dobra, ciebie mamy z głowy. Tego może w ogóle nie atakujmy. Tylko chodźmy sobie tu. Czy tutaj kogoś nowego nie ma? Oho. Nie, no ja nie będę z nim walczył. Gdzie tu jest ten... O, wow. Wskakuj tam, no. Sekiro. Ale jesteś... Dobra, oni chyba walczą między sobą. Tutaj mamy jakiś nowy skarb. No dawaj. Oho, szybki jest. Dobra, tamten go załatwił, ja tutaj nie chcę. Chcę do góry. Tam jest chyba kolejny taki przeciwnik, już go widziałem. Dobra, doszliśmy sobie do tego posążka. Ech. A ten co tutaj jeszcze taki jakiś wielki. Tutaj jest ten przeciwnik, dobrze. Niech walczy. Samotny cień plugawo ręki. Petardy na niego nie działają?
On ma dwie kropki, ja pierniczę. Ale tamten mnie mój trzasnął, nie? Oho, ja nie żyję już. Dobra. Dobra, petardy na niego jednak działają. Dobra, pierwsza kropka, ale do najłatwiejszych to on chyba nie należy. Dobra. Już nie mamy petard też. Okej, Mikiri na kopnięcie, spoko. Oho, trucizna. Dobra, mamy go. I całe szczęście, bo już myślałem, że od nowa będziemy. Koralik modlitewny mamy 5 właśnie, w ogóle zapomniałem sobie ulepszyć naszą postać. Dobra, wzmocnijmy cechy fizyczne. Siódmy naszyjnik modlitewny, ok, odpocznijmy sobie. I tak się zastanawiam. Chyba zakończymy sobie odcinek w tym momencie. Tak będzie najlepiej. Do pana Kuro tam na górę sobie pójdziemy już w następnym odcinku. Zapewne tam będzie bardzo dużo gadania. Po tym, gdy znaleźliśmy ten kamień właśnie we wsi Mibu. Bo to fabuła będzie pchnięta pewnie do przodu. Więc okej, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie też kliknąć subskrypcję i dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o każdym kolejnym filmie. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!